Słuchasz podcastu Jak nauczyć dziecko, cyklicznej audycji, w której ekspert w najprostszy możliwy sposób inspiruje do tego, jak nauczyć Twoje dziecko niezbędnych umiejętności i kompetencji. Producentem podcastu jest AMAKids Polska, sprawdzone zajęcia rozwojowe dla Twojego dziecka. A oto Wasza prowadząca, jedyna w swoim rodzaju trenerka rodziców, neuropedagog Angelika Maria Talaga, czyli Godmother.
Świat technologii przeplata się z codziennością. Po prostu tak jest. Pojawiają się nowe urządzenia, aplikacje, udogodnienia, interfejsy. Internet stał się podstawowym medium, od którego prawie że nie sposób się odłączyć. Jak system edukacji wdraża nowinki technologiczne? Czy technologia pomaga uczyć się dzieciom? Czy stanowi rozpraszacz, czy utrudnienie? Po co nam technologia w kontekście edukacji? Jak z niej korzystać? Zapraszam Was serdecznie do odsłuchania tego odcinka, w którym spróbuję odpowiedzieć na powyższe pytania. Obalimy kilka mitów, skupimy się na tym, co technologia może dać dobrego naszym dzieciom. Zacznijmy od mitów. I oto kilka z nich. Pierwszy. Szkoła to nie miejsce na gadżety, ekrany i technologie. I tu pojawia się pytanie, czy warto rezygnować z technologii w szkole? Drugi mit. Sztuczna inteligencja rujnuje zadania domowe, wypracowania, wykonując pracę za uczniów. Po prostu dzieci będą korzystać ze sztucznej inteligencji zamiast pracować samodzielnie. Opowiem o tym, jak zamiast odrzucać nowe wynalazki, można wdrożyć je jako bodziec edukacyjny. I trzeci mit. Aby wykorzystać technologię w edukacji, należy inwestować w nowoczesne, specjalistyczne pomoce naukowe, czyli wydawać dużo, dużo pieniądzorów z budżetu szkoły i nie tylko. Pytanie się pojawia, czy naprawdę potrzebujemy bajeranckich gadżetów w placówkach? I podpowiem, jakie nowe urządzenia są dobrą inwestycją w kontekście edukacyjnym, niezależnie czy praktykujecie edukację domową, czy faktycznie placówkę. Zanim wyjaśnię Wam, dlaczego powyższe stwierdzenia to są mity, dlaczego się z nimi nie zgadzam, chciałabym opowiedzieć szerzej o samej technologii w edukacji. Po pierwsze, jak system edukacji wdraża nowinki technologiczne? Jak wygląda ten proces? Nasz aktualny system edukacji w Polsce opiera się wciąż niezmiennie o stary paradygmat, co niestety powoduje tak zwane ruchy pozorowane. Czy szkoły wykorzystują materiały audiowizualne w ramach lekcji? Owszem. Czy szkoły inwestują w tablice multimedialne? No słyszałam niejednokrotnie, że tak. Czy korzystają z platform e-learningowych? Czy mają e-dzienniki? No pewnie zdarza się i to bardzo często.
Czy inwestycja w zestaw VR, czyli Virtual Reality, jest możliwa, żeby kupić jakieś super gogle? No jest to możliwe, ale w sumie co z tego? Co z tego wszystkiego, że mamy tablicę multimedialną? Co z tego, że w sali informatycznej mamy komputery? No nie za wiele. Materiały audiowizualne, to, że obejrzymy sobie filmiki, to po prostu sposób prezentowania treści, więc samo w sobie to nie zaznajamia dzieci z nowinkami technologicznymi w żaden sposób, być może trochę urozmaici zajęcia. Tablice multimedialne, czy zestawy virtual reality, czy tablety dla każdego dziecka, bo o tym najczęściej słyszałam i o tym najczęściej czytałam, jak googlowałam, w jaki sposób szkoły wspierają nowinki technologiczne czy zaznajamianie się z nimi wśród swoich uczniów. Natomiast tablice multimedialne czy gadżety VR to są rzeczy, których w większości polskich domów nie ma i raczej nie będzie. W szkołach znajdziemy być może czasami nowoczesne urządzenia, ale najczęściej są one dalekie od codzienności dziecka i ich wykorzystanie na lekcji nie przełoży się na widoczną przewagę dziecka w przyszłości. Nie chodzi o to, żeby szkoła wyposażyła się w jednego robota, żeby dzieci mogły ponaciskać mu guziczki i powiedzieć, że w ten sposób wspieramy technologię, bo nie o taką technologię i nie o takie technologiczne wsparcie chodzi. Dzieci nie muszą uczyć się korzystać z zestawów virtual reality. Dzieci nie muszą uczyć się korzystać z tablic multimedialnych. Oglądanie filmiku jest owszem ciekawym urozmaiceniem lekcji, natomiast w ogóle nie o to chodzi, kiedy mówimy o tym, jak wdrażać technologię i uczenie się razem z technologią w życie szkolne. W ogóle nie o to chodzi. Technologia, o której mówimy, która istnieje w życiu dzieci, która jest w każdym domu i która przede wszystkim będzie krok w krok w coraz większym zakresie, zależnie od tego, jak dziecko jest starsze i na ile rodzice pozwalają mu korzystać z technologii na co dzień, w której klasie dostaje na przykład swój telefon i tak dalej. Technologia, która jest z dzieckiem na co dzień, towarzyszy i przede wszystkim będzie mu towarzyszyć. Im będzie starsze, tym intensywniej. To są tak zwykłe rzeczy jak ciągły dostęp do internetu, przeglądarki, bo Google nie jest jedyną ani najlepszą przeglądarką. To jest sztuczna inteligencja, czyli korzystanie na przykład z chatbotów, ale też z mnóstwa innych aplikacji.
To jest cały zakres etyki i rozważań etycznych dotyczących tego, jak nauczyć dzieci, ale też siebie korzystać z tych wszystkich nowinek tak, żeby to było przydatne i żeby nam służyło jako narzędzie, a żeby z kolei chronić się przed potencjalnymi negatywnymi skutkami, jakie mogą się pojawić przy korzystaniu z takich rzeczy, przy szczególnie edukacji. Więc szkoła, żeby nauczyć się w ramach edukacji korzystać z technologii, żeby nauczyć dzieci korzystać z technologii w skuteczny, pomocny, prawidłowy sposób, powinna jak najbardziej zachęcać dzieci do korzystania z internetu, przeglądarek, narzędzi, wszelakich aplikacji i sztucznej inteligencji. Ja wiem, że to jest trudne, na końcu Wam coś polecę. Punkt drugi. Czy technologia pomaga uczyć się dzieciom, czy stanowi rozpraszacz i najlepiej byłoby uczyć dzieci porządnie, normalnie na książkach, a potem niech dzieci uczą się tej technologii już we własnym zakresie albo niech to robią w domach. To pytanie jest bardziej skomplikowane od poprzedniego wątku, ale myślę, że może być kluczowe. Słyszy się o tym, że świadomi rodzice ograniczają czas ekranowy swoim dzieciom i generalnie uważam to za dobry kierunek. W kontakcie z urządzeniami, które się świecą, wydają dźwięki, coś się na nich porusza, ale w 2D, układ nerwowy dziecka szybko zostaje przebodźcowany, zaburza to wydzielanie odpowiednich hormonów, na przykład tych, które pomagają dziecku wieczorem zasypiać. Zaburza to regulację układu nerwowego, taką samoczynną, i tego wszystkiego nie chcemy. Jednakże trzeba pamiętać o tym, że nasze dziecko prędzej czy później będzie miało kontakt z internetem, urządzeniami, aplikacjami, sztuczną inteligencją i chcemy je należycie do tego przygotować. Więc demonizowanie technologii nie spowoduje, że dziecko magicznie przestanie mieć kontakt z ekranami, technologią albo zostanie na nie uodpornione. Jak zatem podejść do tego tematu, żeby był wilk syty i owca cała, żeby znaleźć ten tak zwany złoty środek? Jestem zwolenniczką podejścia pragmatycznego, sama mam dwójkę dzieci. W ramach tego podejścia analizujemy, które urządzenia i aplikacje są naprawdę potrzebne. Czy dziecko musi znać obsługę virtual reality? Na razie obejdzie się bez tego, a może się tego w ramach zainteresowań nauczyć samodzielnie. Czy dziecko powinno znać obsługę aplikacji bankowej? No prędzej czy później tak. I lepiej, żeby poznawało podstawy tego teraz, bo większość z nas dorosłych dzisiaj zna tylko podstawy używania tych aplikacji. A żeby wiedzieć, jak korzystać poprawnie, mam na myśli wykorzystywać to jako narzędzie na naszą korzyść i być chronionym przed potencjalnymi zagrożeniami, Nawet dostawanie fejkowych SMS-ów jest potężnym zagrożeniem. Wystarczy, że zamówimy coś z internetu i już jesteśmy narażeni na to, że dostaniemy kilka SMS-ów mówiących o opłacie celnej, o tym, że mamy potwierdzić adres, kod i to są oszuści, którzy będą wykorzystywali nasze dane. Dzieci mają prawo w ogóle nawet nie przewidywać, że coś ma takiego miejsce, że to jest powszechne i że trzeba się przed tym chronić. Dlatego korzystanie ze zwykłych aplikacji na zwykłym telefonie, na zwykłym laptopie, korzystanie z chatbotów sztucznej inteligencji czy aplikacji do zmiany mowy na tekst, takie praktyczne rzeczy, które naprawdę są super przydatne, a które potencjalnie mają niewielkie zagrożenia, o których kiedy jesteśmy świadomi, będziemy w ramach nich prawie że zupełnie bezpieczni. To są umiejętności, których wykorzystania możemy się spodziewać w dorosłym życiu naszych dzieci z dużą, dużą dozą prawdopodobieństwa. Pytanie trzecie. Po co nam technologia w kontekście edukacji? Technologia to przede wszystkim coś, czego nie dodajemy do świata dziecka, tylko coś, co już w tym świecie dziecka jest, po prostu jest. Otacza nas, przenika nasze codzienne czynności, staje się rzeczywistością. Zaprogramowany termostat, to jak działa czajnik, elektronika w samochodzie. Dodanie technologii do edukacji nie jest przeszczepianiem nowej kończyny do istniejącego świetnego organizmu instytucji szkolnej, tylko jest to zauważenie, że ta kończyna tutaj jest i dobrze jest się nauczyć jej używać, żeby kontrolować mięśnie w tej kończynie. Wiem, że trochę dziwna analogia, ale będę próbowała z każdej strony Wam to wyjaśnić. Możemy nadal posiłkować się papierowymi podręcznikami, dlaczego nie? Zeszytami, dlaczego nie? Przyborami podstawowymi. Są one świetną bazą, ale to, co jest naszym celem, to uniknięcie robienia z naszych dzieci technologicznych analfabetów. Chcemy pokazywać dzieciom możliwości, potencjały, praktyczne aspekty technologii, by te w przyszłości mogły nas prześcignąć i żeby były bezpieczne, żeby mogły zwinnie korzystać z dobrodziejstw rozwoju technologicznego. Podsumowując, warto wdrażać nowe technologie w edukacji z wykorzystaniem urządzeń, aplikacji, z których dziecko korzysta na co dzień. Komputer, tablet, smartfon, aplikacje, programy powszechnego użytku, które będą wspierały nasze dzieci cały czas ewoluując. Trzeba pokazywać dzieciom, jak z tego korzystać, żeby to było etyczne, użyteczne i bezpieczne. Druga bardzo ważna rzecz. Sztuczna inteligencja, chociaż wielu z Was może słyszeć to wszędzie naokoło, ale nadal nie wiedzieć, z czego to się składa, z czym to się je, jak z tego korzystać samemu, a co dopiero jak przekazywać to dzieciom. Sztuczna inteligencja to absolutnie nie jest wróg edukacji, bo to nie my mamy przystosować się do szkoły i do programu nauczania, tylko przystosować to, czego uczymy dzieci, w ramach tego, co będzie dzieciom potrzebne. Więc sztuczna inteligencja to szansa na zmianę podejścia, na usprawnienie działań człowieka, na pozbycie się mozolnych procesów, na wejście na wyższy poziom analizy. Warto więc zaprosić dzieci do szukania zastosowań sztucznej inteligencji w celu optymalizacji edukacji. No i ostatni element, wykorzystanie technologii w edukacji absolutnie nie musi wiązać się z kosztownymi inwestycjami. Warto sprawdzić, jak wykorzystać istniejące, dostępne zasoby. Większość dzieci starszych ma swoje smartfony albo dostęp do komputera w domu, by ulepszać przygotowanie dzieci do przyszłych wyzwań. Już w styczniu 2024 ukazuje się kolejny raport edukacyjny wydany przez AMAKids, napisany przeze mnie, i tegoroczny raport będzie dotykał właśnie tematu sztucznej inteligencji w edukacji, a konkretnie będzie to materiał dla edukatorów, opiekunów, którzy chcą wdrożyć się, zrozumieć i postawić pierwsze kroki w sztucznej inteligencji i w tym, w jaki sposób można wykorzystać to w edukacji i pracy z dziećmi. Całość napisana jest w pytaniach i odpowiedziach, więc jest to maksymalnie przydatna treść do konsumpcji dla osoby zaawansowanej, dla osoby początkującej, przede wszystkim dla kogoś, kto chce praktycznie wykorzystać tą wiedzę. Po wszystkie szczegóły zapraszam Cię na amakids.pl.